Sytuacja jest taka, że w ostatnim czasie zdecydowanie rzadziej wychodzimy z domu i mniej się przemieszczamy. Wiadomo, to kwestia bezpieczeństwa naszego i naszych bliskich. To jednak nie oznacza, że zostając w domu nie mamy wpływu na to, jak rozwija się nasze miasto. Wręcz przeciwnie, właśnie rusza kolejna edycja Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego.
W tym roku mieszkańcy zgłosili 202 projekty, z czego 113 zostało ocenionych pozytywnie. Część z nich to projekty ogólnomiejskie, ale zdecydowana większość to te, które widzimy prosto z naszych okien, prosto z balkonów, czyli projekty lokalne.
W tegorocznej edycji Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego do dyspozycji mieszkańców jest ponad 14 milionów 600 tysięcy złotych. 70% tej kwoty, czyli ponad 10 milionów 200 tysięcy, jest przeznaczona na projekty lokalne w jednym z 22 obszarów lokalnych. Natomiast 30%, czyli ponad 4 miliony 300 tysięcy złotych, na projekty ogólnomiejskie.
Budżet obywatelski jest ważny, ba, jest coraz ważniejszy. To dzięki niemu każdego roku do naszego obrazu miasta dochodzą nowe elementy. Nowe boiska, miejsca wypoczynku, siłownie pod chmurką, wszystko to, czego potrzebujemy i co powoduje, że miasto jest lepiej dostosowane do naszych potrzeb.
Zmieniajmy nasze miasto, nie wychodząc z domu. Kiedyś pandemia minie, a my wówczas, przechadzając się przez ulicę Szczecina, będziemy mogli dostrzec te zmiany. Tu się coś zmieniło, a tam czegoś w ogóle nie było. Szczeciński Budżet Obywatelski to pieniądze w waszych rękach i to od was zależy, które projekty dostaną szansę na realizację.
Czyli co? Głosujemy. Pamiętajcie, czas mamy do 21 grudnia. Głosować mogą wszyscy mieszkańcy miasta, niezależnie od wieku i miejsca zameldowania. Głosów jest 5. 2 na projekty ogólnomiejskie i 3 na projekty lokalne. Więcej informacji o szczecińskim budżecie obywatelskim znajdziecie na stronie internetowej.